Elo Melo to Zielony Melon. Dzisiaj pogramy se na moim teksturpaku. I dzisiaj będziemy grać na moim teksturpaku w Bedwarsy. I zobaczymy, jak mi pójdzie. I chyba już do nas różowy idzie, nie wiem. Ale jeszcze buduję szybko łóżeczko. Tak mocno szybko łóżeczko, tak. Dobra. No właśnie widziałem, że idzie do nas ten różowy. Ale ja jestem tak słaby w PvP. <laughs> Tego chyba nie pokonam. Jak on? Ja nie mogę. Ja już dawno nie grałem, dlatego. No. No, on uciekł. Zeskoczył, zeskoczył. Jest, zabiłem. Zabiłem go. Zrobię sobie armor. Se jabłko zjem. Okej. Ja sobie do niego pójdę. I też mu zniszczę łóżeczko. Nie wiadomo, czy zniszczę. Właśnie on już idzie. Ginę. Ginę! Nie! Jestem na kolejnej rundce. Zobaczymy, czy mi lepiej pójdzie. Na pewno nie. Ale oby trzeci tylko być. Ja se tutaj zrobię. No, obuduję łóżeczko. Tak, co ja zrobię? Ale chyba lepiej to łóżeczko buduję, bo to trochę tak na łatwiznę poleciałem w tamtej rundzie. No to teraz trochę nie na łatwiznę i wezmę, kupię no, ten, no jak to się nazywa, endstone. Właśnie on idzie już. Dobra, tak obuduję. Będę przegrywał. Czemu ja nie mogę go bić? Okej. W tym odcinku będziemy przegrywać, tak? I tak nie będzie. Ja sobie już ucieknę do niego. Uciekamy. Okej. Co ja mam teraz zrobić? No nie wiem. Ja nie mogę. Dobra. Okej. On do mnie idzie. No. Okej. Zepchnąłem.
Jest. Teraz co ja mam zrobić? Ja nie mogę, ja zginę. Okej. Nie, ja ginę, bo ja nie wiem, co mam zrobić. Pomysł, zniszczę tą wełnę. Nie, zielona, wiem. Ale może ktoś mi da zielone. Dobra, niszczymy. Ej, biały zniknął. Ej, mogę iść do białego. Czemu o tym nie pomyślałem? <clears throat> Kupimy sobie już prota. Mamy prota. Albo ochronę? <laughs> Dobra. On tam nie ma go. A różowy żyje? Nie, różowy w swojej bazie. Nie, to był zły pomysł, to był zły pomysł. Nie lubię Coxcrafta, dlatego. Gdzie ten różowy? Nie, znaczy biały. Nie, <laughs> różowy. On jest w bazie? Ja uciekam. No to mamy problem. No. Jak on to odbił? No ja nie mogę, przegrałem. Jestem zielony! Jestem zielony! Jestem zielony! Jestem zielony. Mój ulubiony ser na świecie, go nigdy nie usunę. Szybko stawię mi zielone. No proszę, staw mi zielone. Ja nie mogę, jestem zielony. Ale fajnie. Szybko. Dawaj, stawiaj. Szybko. Jak mi zniszczy będę, to ja pójdę do niego i mu zniszczę i zapukam za drzwi i mu dam kopa. Takiego mocnego kopa. Jak mi zniszczy zielone. Musimy to obudować te zielone. Idę, idę. Okej. Tutaj obuduję szybko. O.
On idzie do nas. Okej. Okej. Nie mam wełny. Co ja zrobiłem? No dawaj, chodź. Fireball wszystko zmieni. Nie, on tam jest. On niszczy beda. Dobra, zabiłem go na jednym sercu. Popatrzcie, ile mam FPS i go zabiłem. No to jest mistrz świata. I tak zacina. U was nie będziecie chyba zacinać. Nie wiem. Halo? Minecraft się zaciął. Nie, ja kupuję TNT, ja idę do niego. Bo to jest masakra. No, co się tu odwala? Czemu mi tak dziwnie myszka? Albo to jest wina serwera. Idziemy do niego. Pyk. Dobra, on ten. Ja zniszczę mu beda. On mi chce zniszczyć. Ja zwojduję szybko. Proszę. Proszę. No jak? Nie denerwuj się, to tylko... Fajnie. Jakiś mietek mnie zabił. No przez ten... Jestem zielony! Jestem zielony! Jestem zielony! Nie! Tak! <clears throat> Tak! Tak! Będę... To jest od nagrywania jestem coraz lepiej zielony. Dawaj szybko. Buduj łóżeczko. Ej, buduj łóżeczko. Buduj łóżeczko. Jestem zielony. Jestem zielony. Jestem zielony. Buduj ładnie łóżeczko. No bo dostaniesz więcej zielonego do Rivera. Jak dostaniesz więcej, to będzie mi zielone. Jak będzie zielone, no to będzie zielone. Buduj łóżeczko. Proszę. Dobrze. O. Pięknie. Buduj ładnie łóżeczko. Buduj, buduj, buduj. O. On nie idzie, on nic nie widzi. Chyba. Albo widzi zielony. On, nie, on przesadził. Ja mu pomogę. On złym kolorem to robi.
<laughs> Ja nie. Co ja? Zginąłem z moim głupoty. Shifta puściłem. Ja se tam pójdę. O, ja mu pomogę robić zielone. Czekaj, tutaj trzeba zrobić. Albo nie pomogę, bo on denerwuje mnie. No. <laughs> No. Ej, nikt tego nie widział. Po prostu chciałem zrobić moje dziwne triki. Mamo, mam bubę. Ale to nic. To tylko wypadek. Mamo, dzwoń na karetkę. Czy ja miałem jakieś triki nawet w tych Bedwarsach? Chyba nie. Co? Jesteśmy na kolejnej rundce i nie jestem zielony. Nie, ja usuwam ten serwer. Ten serwer jest taki głupi. Nie ma sensu. To jest najgorszy serwer na świecie. Po prostu tu nic nie można mieć zielone. W ogóle nic nie miałem tutaj zielonego. No proszę, chcę być jeden raz zielony. To jest moje marzenie. Ale nigdy nie spełnię, no bo nigdy nie będę zielony. I nigdy nie byłem. Ha! Z łapki pokonałem. Dobra, kupię sobie kamienny mieczyk. I do niego pójdę. Okej. Dobra. Ale co ty mi zrobić w tym fireballem? Dobra, ryzykuję. No patrzcie, jak się fokusują. Okej. No, ja nie mogę. Dobra, jestem na kolejnej rundce. Nie pytajcie, czemu napisałem zielone. Po prostu mi to brakowało. I bo musi być zielone. Jak będzie zielone, no to fajnie będzie, bo jestem biały. R? Czekaj, nam mu napiszę fajne słowo. Zielone? Jesteś zielony? Czy nie? Ale ja pójdę do niego. Albo nie. Dobrze. Jest? Nie ma. Ej, ja tam pójdę i będę miał zielone. Tak. Tylko ja muszę go zabić.
No trochę wyszło. Chociaż go zepchnąłem, mam czas kupić te itemy. Se kupię te itemy. Dobra, kupiłem te itemy. Pójdziemy do niego. Ja sobie już od razu polecę do niego. No nie mam tak dużo bloków, może mi zabraknąć. Ale on już tutaj jest. Ja nie mogę, jaki miałem przecież aj. Trochę cofło, nie wiem, czy to widzieliście. Tak trochę leciutko cofło. Ja kupię se, lepiej buduję beda. Nie, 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 nie bij mnie. No. Nie umiem grać te Bedwarsy. Jestem taki słaby. No jak? Dobra, jestem. No tak prawie byłem zielony. Jakiś Piotrek Pro. Ale ten nick jest mega trudno przeczytać. Pójdę do tego. Muszę budować beda. Jak ubuduję beda, to do niego pójdę. Okej, idziemy do niego. Dobra, idziemy do niego. Tutaj. On. Co ja zrobiłem? No, sprint mi nie zadziała, denerwuje ten serwer. No. No co jest? Widzicie to? Jak jest podczas jestem PvP. No, jak mi zacina ten serwer, jakie ja mam lagi. No popatrzcie, jaki mam ping. Nie <laughs> Ostatnia rundka i kończę nagrywać film. Już tak dużo trwa. Chyba widzicie, co się dzieje. Nie muszę nawet przedstawiać mój internet. Mogę przedstawić mój internet. Mocno zamula, zacina, nie da się grać. Dobra, jestem. Jaki jestem kolorem? Niebieskim. Tak, zielony. No to jest zielony. Zaraz będzie, tak. Moje beknięcie pokazuje, że zaraz będę miał zielone. No chyba zaraz, jak mój internet się poprawi. Jeszcze szybko buduję beda. Ej, oby awczył ten typ. Można łatwo skorzystać.
No zaraz nie skorzystamy niestety. <laughs> No puść mnie! Albo ja mam słaby internet, albo serwer. Ale u mnie to jest codzienne. Ja już jestem przyzwyczajony do mojego internetu. Co? Co? Ostatnia rundka i ja już kończę odcinek z nerwami, bo ja już nie wiem. No popatrzcie, co tu się odwala. No ja nie wiem. To było na tyle. Fajny screenshot do kolekcji. Pa pa!